Hejka! Witam się z Wami wszystkimi bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na sernik. Sernik bez pieczenia. Zimą piekłam sernik, tu Wam dam odnośnik, który jest pyszny, chociaż niektórym się nie podoba nazwa, a później zmieniłam nazwę, no to znowu było źle, no to wiecie, ale sernik naprawdę jest pyszny. Dzisiaj zrobimy sobie sernik akurat bez pieczenia. I do spodu tego sernika zainspirowała mnie pewna osoba na grupie na Facebooku. I rzeczywiście muszę przyznać, że pomysł jest elegancki. No więc tak, do spodu naszego ciasta potrzebujemy orzechy. Orzechy mogą być różne, mogą to być orzechy laskowe, no jakie tam chcecie. Ja użyłam orzechów włoskich, wy możecie sobie pomieszać. No i co? Robi się bardzo szybko. Zapraszam, robimy. Do naszego sernika potrzebujemy około 200 gramów orzechów włoskich. Wy możecie sobie dać jakąś mieszankę orzechów. U mnie to są po prostu orzechy włoskie. Około 200 gramów. Tak, u mnie 218. Teraz te orzechy musimy zmielić. Ja sobie zmielę w młynku do kawy. To już ostatnio był tu erytrol mielony. <laughs> Dobra, mielimy orzechy, będzie głośno. Tak, wszystkie orzechy musimy zmielić. No to działamy. Super. Zobaczcie, orzechy już są zmielone. Teraz do tych orzechów dodamy łyżkę erytrolu zmielonego na puch. Sama zmieliłam, tak. Tak, damy łyżkę, proszę bardzo. Teraz dodamy masło orzechowe, jakieś dwie łyżki. Tak, aby ta nasza masa tu się, wiecie, fajnie nam pokleiła, tak? Tak. Dwie łychy masła orzechowego, patrzcie, masło orzechowe sama zrobiłam. Tak, musimy wszystko zagnieść. Najlepiej chyba w rękach, co? Wydaje mi się, że najlepiej będzie w rękach. No ale tak chyba też pójdzie. Jak się będzie za mało lepić, to dodamy jeszcze właśnie masła orzechowego. Ale zobaczymy. Chyba w rękach trzeba, co? No już chyba całe to dam. Zobaczcie, zmieniłam technikę. Z widelca na ręce. Idzie całkiem nieźle, patrzcie. Dobra, teraz foremkę musimy wyłożyć folią i wyłożymy na sam spód tą naszą masę. No to robimy. Foremka już wyłożona, to teraz nasze ciasto musimy tu właśnie przełożyć do tej foremki.
Tak, i wszystko fajnie pougniatać na sam spód. Wszystko fajnie ugnieść. No właśnie, tak. Tak, spód gotowy, no to robimy dalej. Spód ciasta gotowy, to lecimy dalej. Teraz potrzebujemy żelatyny, u mnie 9 gram, 4-5 łyżek zimnej wody i tą żelatynę wrzucamy do wody. Tak jest. I odstawiamy na jakieś 10 minut, aż napęcznieje. I później ją rozpuścimy w mikrofalówce, ale to Wam jeszcze pokażę dalej. Dobra, odstawiamy żelatynę, aż napęcznieje. Teraz do miski wlewamy śmietanę 30, u mnie 200 ml. Śmietana 30, 200 ml. Ze dwie łyżki erytrolu. Tak. I musimy wszystko ubić. No to lecimy. Tak, śmietanę teraz ubijamy. Śmietanka już nam się tutaj ubija, zobaczcie. To teraz będziemy dodawać twaróg. Twaróg z wiaderka, u mnie tłusty, 250 gramów. Tak, więc dodajemy na raty tego twarogu tu i ubijamy dalej. Dobra, zgęstniało fajnie, zobaczcie. Całkiem, całkiem. No może teraz skosztujemy, czy jest słodkie, co? O matko, jakie słodkie. Ale dobre. Jeszcze chwilę, niech się wymiesza. Dobra, gotowe, zobaczcie, ubiło się. To teraz musimy naszą żelatynę, tu jest nasza żelatyna, która nam napęczniała, rozpuścić w mikrofalówce. Wkładamy ten kubek z tą żelatyną na jakieś 10 sekund do mikrofalówki, zobaczymy, czy się rozpuści. Zobaczcie, 15 sekund w mikrofalówce i żelatyna już jest taka płynna, ale musicie uważać, żeby ona w tej mikrofalówce się nie zagotowała, bo jak ona się zagotuje, no to niestety straci właściwości i Wam później to ciasto nie zgęstnieje. Teraz do tej żelatyny musimy dodać właśnie tego kremu. I to robimy. Tak, jeszcze trochę. Tak, i wszystko wlewamy tutaj z powrotem do tej misy. Jeszcze trochę musimy to teraz ubić, wszystko wymieszać. Gotowe, przekładamy do foremki.
Udekorujemy jeszcze właśnie teraz potartą czekoladą. No to robimy. Tak jest. Teraz udekorujemy jeszcze czekoladą, tak. Tak. Nasze ciacho wygląda na razie tak. Teraz ląduje do lodówki na całą noc. I co? Widzimy się jutro. U Was to będzie tak, a u mnie no niestety muszę poczekać. No co? Zobaczymy. Ale jak na razie to wiecie, elegancko. No to co? Do jutra.
Ciasteczko, ciasteczko, ciasteczko.
Czekaj.
Ciasteczko, ciasteczko, ciasteczko. Jak smakuje? Jak smakuje?
Czekaj.